Cześć kochani, tutaj Sandi i witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Ostatnio na Instagramie zadawaliście mi sporo pytań, więc postanowiłam, że zrobię z tego odcinek. A więc witam Was na Q and A ze mną. <laughs>
Czy jesteś zadowolona z tego, co aktualnie robisz?
Jejku, jestem mega zadowolona z tego, co robię i jestem mega wdzięczna i szczęśliwa, że mogę to robić, bo jednak nie każdy ma taką szansę, a jednak sporo osób chce to robić, więc ja w ogóle jestem w szoku, że ja akurat mam taką możliwość. W ogóle <laughs> nie wiem jakim cudem, czemu akurat ja. Jakoś tak wyszło, dziwny zbieg okoliczności, ale cieszę się bardzo, ponieważ kocham śpiewać, a przy okazji mam dużo fanu robiąc to z dziewczynami i cieszę się, że po prostu tutaj jestem.
Ile miałaś lat, kiedy wystąpiłaś w The Voice Kids?
Kiedy wystąpiłam w The Voice Kids, miałam bodajże jedenaście lat w pierwszej edycji, a w czwartej edycji miałam trzynaście? trzynaście? czternaście? Coś takiego. No wiecie, miałam na pewno jeszcze nieskończone chyba w pierwszej edycji jedenaście i w tej drugiej też nieskończone czternaście.
Na jakim profilu jesteś w szkole?
Jestem na profilu językowym i w sumie na początku w ogóle byłam na profilu humanistycznym, to jest mega śmieszna sytuacja, więc w pierwszej klasie, zanim w ogóle szkoła się zaczęła, to wybrałam profil humanistyczny, ale po czasie stwierdziłam, że w sumie jednak chyba ten językowy jakoś <laughs> lepiej brzmi i bardziej mi pasuje, bo w sumie różnił się tylko jednym przedmiotem w rozszerzeniu, dlatego stwierdziłam jeszcze przed pierwszym rokiem, że po prostu zmienię klasę i przepisałam się na językowy.
Co cię zaskoczyło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Jejku, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to w ogóle był mój ulubiony rok. Po pierwsze, <laughs> zaczynając od castingu Domy trzy. Ja w ogóle byłam w szoku, że mnie wybrali. Serio, było tam tyle utalentowanych dziewczyn i naprawdę dalej zastanawiam się, czemu akurat ja. Jakoś tak się złożyło. <laughs> Wiecie, miałam własną trasę koncertową z dziewczynami, co jest dla mnie niewyobrażalne. Dlatego, no wiecie, ja nigdy sobie w ogóle nie wyobrażałam tego, że tak to się potoczy wszystko. I jestem mega wdzięczna za ten rok. Oprócz tego też poznałam dużo nowych osób, poznałam w sumie przyjaciela, poznałam też chłopaka. No i jakoś mega mi minął ten rok, mega miło go wspominam, czemu on się w ogóle skończył. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie tak samo dobry jak poprzedni.
Co robisz po wyjściu ze szkoły?
Po wyjściu ze szkoły najczęściej idę spać, <laughs> ponieważ ja się nie wysypiam, ja nie potrafię spać tak mało, nie potrafię wstawać rano i w ogóle taki fun fact, zawsze jak dzwoni mi budzik, to ja go wyłączam przez sen i dlatego zawsze zasypiam też do szkoły i później, wiecie, wybiegam z domu, biegnę na autobus, później w szkole jestem też przy okazji niewyspana, więc najczęściej idę spać, budzę się jakoś o osiemnastej i idę się uczyć.
Sandi, kiedy TikTok na twoim koncie na TikToku?
To jest bardzo dobre pytanie, ale w tym roku mam motywację, żeby to zmienić i naprawdę to jest mój cel na nowy <laughs> rok, żeby wstawiać częściej TikToki, więc obiecuję, znaczy postaram się przynajmniej, wstawiać częściej TikToki. <laughs>
Czy Sandi ma rodzeństwo?
Tak, mam rodzeństwo, mam starszego brata, o którym w sumie mało kto wie, ponieważ jest starszy. I no nie wiem, no starszy człowiek, internet, no <laughs> jakoś to z nim nie współgra. <laughs> Przepraszam, ale jakoś to z nim nie współgra. <laughs> No i w sumie jakoś rzadko pokazuję go w internecie, w sumie, w sumie to nigdy. Jest moim prywatnym bratem. Ja uważam, że fajnie jest mieć starszego brata, ponieważ ma się z tego dużo korzyści, przede wszystkim w dzieciństwie. Zawsze jak chciałam mieć jakąś grę, to brat mi załatwiał. Zawsze też jak coś się działo, to w sumie mój brat mnie krył przed rodzicami. Dlatego serio, posiadanie brata jest mega fajne, a ja bardzo kocham mojego braciszka.
Dlaczego Sandi jako ksywka?
Jejku, w ogóle z tą ksywką jest mega śmiesznie, ponieważ jak wiecie, są dwie Ole w My trzy. No i w sumie na pierwszym naszym spotkaniu stwierdziłyśmy, że kurczę, będziecie to mylić, będzie Ola, Ola, Jamelka, cześć, tu Ola, Ola, Jamelka. No jakoś tak dziwnie w sumie, jak nas rozróżnić, więc stwierdziłyśmy, że jedna z nas musi mieć jakąś ksywkę. I wiecie, to było na zasadzie, okej, jaka ta ksywka, może Lola, może Sandria, może, może Sandy. I stwierdziłyśmy, że Sandy najlepiej brzmi, w sumie też to się fajnie komponuje, mi się bardzo spodobała w ogóle ta ksywka. No i z Olą myślałyśmy, która z nas w ogóle ją weźmie, ale stwierdziłyśmy, że najbardziej pasuje do mnie, ja w sumie ją chciałam też i jakoś tak wyszło. A, no i oczywiście w szkole zawsze moi znajomi wołają Sandy! Serio, mam jednego, mam jednego takiego mega dobrego kolegę, który za każdym razem jak idę w szkole przez korytarz krzyczy Sandy, chodź się przywitać! Siema, siema! Boże, Spasiu, kocham cię, pozdrawiam cię. I po prostu przez niego też wszyscy teraz na mnie mówią Sandy.
Czy jak było stare My trzy, to je oglądałaś?
Oglądałam stare My trzy z kuzynkami i zawsze tańczyłyśmy te wszystkie układy w telewizji, które leciały w telewizji. Oczywiście ja nie potrafiłam tych układów, tylko moja kuzynka zawsze tańczyła, a ja za nią, ja tak mhm, mhm, okej, okej. Oglądałam też wywiady czasami na YouTubie, ale nie śledziłam jakoś tak, wiecie, na bieżąco przez cały czas ich twórczości. Natomiast, no, jak dołączyłam do My trzy, to stwierdziłam, że okej, muszę wszystko obejrzeć, wszystko obejrzeć i obejrzałam wszystko.
Czy Sandi ma rude włosy?
To jest mega dobre pytanie, bo ja w sumie nie wiem, co się wydarzyło na mojej głowie. Na pewno w dwa tysiące dwudziestym drugim miałam taki czas, że miałam ciemne włosy, ale stwierdziłam, że muszę je rozjaśnić. No i kupiłam jakąś taką <laughs> byle jaką farbę w Rossmannie i tak sobie to położyłam na włosy. I uwaga, myję sobie tutaj włoski, nagle patrzę w lustro i jestem ruda. I jakoś tak by wyszło, że byłam ruda przez kilka miesięcy. Później jak dołączyłam do My trzy, to zrobiłam się ciemna, bo byłam u fryzjera. A teraz jak to już mi zeszło, to wiecie, mam takie mniej więcej brązowe, ale zależy pod jakim światłem, bo w słońcu są blond, ale wpadają w rudy. Więc to jest mega dziwne w sumie. Ja sama nie wiem, jaki ja mam kolor włosów. Niektórzy mówią, że jestem ruda, niektórzy mówią, że jestem blond.
Nie wiem, ciężko określić.
Masz jakieś inne pasje oprócz śpiewania?
Oprócz śpiewania bardzo lubię grać na fortepianie. Chodziłam do szkoły muzycznej, gdzie uczyłam się sześć lat. No, to był bardzo ciekawy okres. Teraz w sumie już nie gram zbyt dużo na pianinie, ponieważ no nie mam też za dużo czasu. Jednak szkoła, my trzy, inne obowiązki, przyjaciele, no to wiecie, <laughs> nie mam za dużo czasu po prostu na to. Ale tak, bardzo to lubiłam i bardzo dobrze wspominam ten czas, kiedy się uczyłam grać na pianinie.
Jak się czujesz z tym, że będziesz mieć osiemnaście lat w tym roku?
Ja w ogóle nie dowierzam w to, serio. osiemnaście, to się wydaje, że jestem już taka stara. I w momencie, kiedy dzisiaj Amelka mi powiedziała, że była u pani, która robiła jej pazurki, no i że to była taka młoda dziewczyna, w sumie osiemnaście lat, a ja tak sobie myślę, no to tak dwa lata starsza ode mnie. Nie, słuchajcie, nie, ona jest, ona jest prawie w moim wieku, znaczy ja jestem prawie w jej wieku. To jest dla mnie mega dziwne i szczerze nie czuję się na ten wiek. Czuję się, wiecie, trochę jak dziecko, a jednak w momencie, kiedy ma się osiemnaście lat, to dochodzi trochę różnych obowiązków. Ja będę mogła jeździć autem, jeśli zdam prawko. Amelka mówi, że nie zdam prawka. Amelka! Nie fajnie, nie fajnie. No ale tak mówiłaś!
Też tak uważam, że nie zdasz.
Ja wam pokażę, dziewczyny, za pierwszym razem to będzie, za pierwszym razem. Mówię wam. No i co? Trochę mnie to przeraża, ale z drugiej strony też się cieszę, więc takie mieszane uczucia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. W ogóle dziękuję wam, że zadawaliście pytanka. Mega miło mi się nagrywało ten odcinek i mam nadzieję, że mogliście się dowiedzieć <laughs> nowych rzeczy o mnie. No i co? Do kolejnego! Pa, pa!